Witam. Dzisiaj nagrywamy z garderoby. Pokażę Wam, co hydraulik może robić w garderobie i co my tu będziemy robić. Zapraszam. Jesteśmy dzisiaj u Macieja, który tak się składa, że ma w garderobie swoją kotłownię, maszynownię, kto jak lubi, jak zwał. Mamy tutaj pompę gruntową Vaillanta Flexotherma, która została wykonana przez innego instalatora. Generalnie tutaj jest wszystko jest ok, wszystko działa, praktycznie no, hydraulicznie wszystko jest powiedzmy, jest w standardzie, no jest jak jest, to nie? My będziemy to przerabiać, generalnie będziemy przenosić tą kotłownię za ścianę. Tam jest planowana rozbudowa domu i dobudowywany będzie garaż i będziemy tą kotłownię przenosić na drugą ścianę i zrobimy ją po naszemu, czyli na pewno wylecą te otuliny, troszkę inaczej rury będą zrobione. W tej chwili nie ma tutaj w ogóle ani bufora, ani żadnej grupy pompowej, a Maciek rozbudował sobie układ o ogrzewanie podłogowe na piętrze, bo to jest domek z użytkowym poddaszem. To poddasze było nieużytkowe do tej pory, ale rozbudowali się, że tak powiem, inwestorzy. Zrobili sobie ogrzewanie podłogowe. Tutaj z góry wystają rury 32 alupeksowe do rozdzielaczy u góry. No i teraz pomysł jest taki, żeby to przenieść na drugą stronę, dać do tego zbiornik buforowy, który będzie robił nam za sprzęgło. Damy podwójną grupę pompową, będzie jeden obieg po prostu na parter, drugi na piętro. Na tą chwilę inwestor jeszcze nie wie, czy chce sterować jakby dwoma obiegami niezależnie, czy będzie to chodziło jako jeden obieg grzewczy, ale zrobimy tak, żeby zawsze można było rozbudować automatykę i włożyć dodatkowy moduł sterujący. No tutaj w Vaillancie akurat byłoby to VR71 i uzupełnić o dodatkowe sterowniki. Także tak to wygląda. Nie wiem, czy to jest standard, czy jak my to nazwiemy. No my robimy troszkę inaczej, tak jak wiecie, ale działa wszystko ok. Tylko klient sam widział nasze filmy i nasza jakość mu odpowiada, chciałby, żeby to było inaczej zrobione, bo zobaczcie, tutaj mamy rurę od dolnego źródła, tu powinien być generalnie kauczuk, te zawory, to wszystko powinno być poizolowane, no bo to już koroduje ze względu na różnicę temperatur, bo w pomieszczeniu mamy przykładowo 22, 23, a z dolnego źródła nam wchodzi na przykład 0 czy tam 2 stopnie. Także tak to wygląda.
Takie rzeczy też robimy, także jak widzicie, można mieć pompę ciepła nawet w kotłowni. Za nami jest, za drzwiami jest sypialnia, pompa chodzi cicho, więc nie przeszkadza, ale no klienci chcą odzyskać swoją garderobę i chcą, żeby ta kotłownia wyglądała tak jak należy, bo jak dzisiaj ludzie tyle wydają na maszynownię, na kotłownię z pompami ciepła, a powiedzmy sobie szczerze, to nie są najtańsze urządzenia, to nie kosztuje 10 tysięcy złotych, więc jeżeli taka kotłownia ma kosztować 40, 50, 60 tysięcy, to to musi wyglądać. Ja się żegnam i zapraszam na kolejne nagranie. Na razie, cześć!